Ciąga Jeremiasza, rozdział 51. Tak mówi pan: Oto wzbudzę niszczący wiatr przeciwko Babilonowi i przeciwko tym, którzy mieszkają pośród powstających przeciwko mnie, i pośród do Babilonu obcych, którzy będą go przewiewać i opróżnią jego ziemię, gdyż zewsząd zwrócą się przeciwko niemu w dniu ucisku. Niech łucznik napina swój łuk przeciwko niemu i przeciwko stającym do walki w swoich pancerzach. Nie oszczędzajcie jego młodzieńców, zgładźcie całe jego wojsko. Tak padną zabici w ziemi Chaldejczyków i przebici na jego ulicach. Nie są bowiem opuszczone Izrael ani Juda przez swego Boga, pana zastępów, choć ich ziemia była pełna grzechu przeciwko świętemu Izraela. Uciekajcie ze środka Babilonu i niech każdy ratuje swoją duszę. Nie gincie w jego nieprawości, bo jest to czas zemsty pana. On oddaje mu zapłatę. Babilon był złotym kielichem w ręce Pana, upijającym całą ziemię. Z jego wina piły narody, dlatego narody szaleją. Nagle upadł Babilon i został rozbity. Zawódźcie nad nim. Weźcie balsam na jego ból. Może uda się go wyleczyć. Leczyliśmy Babilon, ale nie został uleczony opuściliśmy go i niech każdy pójdzie do swojej ziemi bo jego sąd aż do nieba sięga i wznosi się aż po obłoki pan ujawnił naszą sprawiedliwość chodźcie głośmy na syjonie dzieło pana naszego boga wyostrzcie strzały przygotujcie tarcze pan wzbudził ducha królów medii bo jego zamiar jest przeciwko babilonowi by go zniszczyć jest to bowiem pomsta pana Pomsta za jego świątynię. Podnieście sztandar na murach Babilonu. Wzmocnijcie straże. Postawcie stróżów. Przygotujcie zasadzki, bo Pan obmyślił i wykonał to, co powiedział przeciwko mieszkańcom Babilonu. Ty, który mieszkasz nad wieloma wodami, bogaty w skarby, nadszedł Twój koniec, kres Twojej chciwości. Pan zastępów przysiągł na siebie samego, Zaprawdę napełnią cię ludźmi jak szarańczą, wzniosą nad tobą okrzyk wojenny. On uczynił ziemię swoją mocą, utwierdził świat swoją mądrością i rozpostarł niebiosa swoją roztropnością. Gdy on wydaje głos, huczą wody w niebiosach. On sprawia, że chmury wznoszą się z krańców ziemi i czyni błyskawice z deszczem, a wywodzi wiatr ze swoich skarbców. Głupi jest każdy człowiek, to tego nie zna? Każdy złotnik jest zawstydzony z powodu posągu, bo jego odlany posąg jest fałszem i nie ma w nich ducha. Są marnością i dziełem błędów. Zginą w czasie swego nawiedzenia. Nie takim jak one jest dział Jakuba. On jest stwórcą wszystkiego, a Izrael szczepem jego dziedzictwa. Pan zastępów to jego imię. Jesteś moim młotem i orężem wojennym. Tobą zmiażdżą narody, tobą zniszczą królestwa. Tobą zmiażdżą konia i jeźdźca, tobą zmiażdżą rydwan i jego woźnicę. Tobą zmiażdżą mężczyznę i kobietę, tobą zmiażdżą starca i dziecko, tobą zmiażdżą młodzieńca i pannę. Tobą zmiażdżą pasterza i jego trzodę, tobą zmiażdżą oracza i jego zaprzęg. Tobą zmiażdżą dowódców i rządców ale odpłacę Babilonowi i wszystkim mieszkańcom Haldei za całe to zło, które czynili na Syjonie na waszych oczach, mówi Pan. Oto jestem przeciwko tobie, góro niszczycielska, mówi Pan, która niszczysz całą ziemię. Wyciągnę swoją ręką przeciwko tobie i strącę cię ze skał i uczynię cię górą wypaloną. A nie wezmą z ciebie kamienia węgielnego, ani kamienia na fundamenty, bo staniesz się wiecznym pustkowiem, mówi Pan. Podnieście sztandar w ziemi, zadmijcie w trąbę wśród narodów, przygotujcie przeciwko niemu narody, zwołajcie przeciwko niemu królestwa. Ararat, Minni i Ashkenaz, ustanowcie przeciwko niemu dowódcę, sprowadźcie konie jak na jeżone szarańcze. Przygotujcie przeciwko niemu narody, królów Medii, ich dowódców i wszystkich ich rządców oraz całą ziemią pod ich władzą. Wtedy ziemia zadrży i będzie w bólach, gdyż spełnią się przeciwko Babilonowi zamiary Pana, aby zamienić ziemię Babilonu w spustkowie bez mieszkańców. Mocarze Babilonu przestali walczyć, siedzieli w warowniach, osłabło ich męstwo, stali się jak kobiety. Spalono jego mieszkania, wyłamano jego rygle. Goniec wybiegnie na spotkanie gońca, posłaniec na spotkanie posłańca, aby opowiedzieć królowi Babilonu, że wzięto jego miasto z jednej strony, że brody są zajęte, sitowie spalone ogniem, a wojownicy przerażeni. Tak bowiem mówi pan zastępów Bóg Izraela: córka Babilonu jest jak klepisko. Nadszedł czas, gdy się je udeptuje. Jeszcze chwila, przyjdzie czas żniwa. Pożarł mnie i zmiażdżył na Buchodonozor, król Babilonu. Uczynił mnie pustym naczyniem. Połknął mnie jak smok, napełnił swój brzuch moimi rozkoszami i wypełnił mnie. Krzywda zadana mi i memu ciału niech spadnie na Babilon, powie mieszkanka Syjonu, a moja krew na mieszkańców Chaldei, powie Jerozolima. Dlatego tak mówi Pan: oto będę bronił swojej sprawy i pomszczę Cię. Wysuszą jego morze i sprawią, że wyschną jego źródła. A I Babilon stanie się rumowiskiem, legowiskiem smoków, zdumieniem i świstaniem pozbawionym mieszkańców. Będą ryczyć razem jak lwy, warczyć jak lwie szczenięta. Gdy się rozpalą, uczynią im ucztę i upoją ich tak, aby weselili się i zasnęli wiecznym snem, by już się nie obudzili, mówi Pan. Sprowadzę ich jak baranki na rzeź, jak barany wraz z kozłami. Jakże został zdobyty szeszak, jakże została wzięta chwała całej ziemi, jakże Babilon stał się spustoszeniem wśród narodów. Wystąpiło morze przeciwko Babilonowi, został przykryty mnóstwem jego fal. Jego miasta stały się spustoszeniem, ziemia suchą i pustynną ziemią, w której nikt nie mieszka i przez którą nie przechodzi żaden syn człowieczy. Nawiedzę też Bela w Babilonie i wyrwę mu z paszczy to, co pochłoną. Narody już nie będą napływać do niego. Upadnie też mur Babilonu. Wyjdźcie spośród niego, mój ludu, i niech każdy ratuje swoją duszę przed zapalczywością gniewu Pana. A niech wasze serce nie omdlewa, ani się nie lękajcie wieści, którą będzie słychać w tej ziemi. Gdy przyjdzie jednego roku wieść, potem drugiego roku wieść, ucisk w ziemi, władca przeciwko władcy. Dlatego oto nadchodzą dni, gdy nawiedzą rzeźbione obrazy Babilonu. Cała jego ziemia zostanie pohańbiona i wszyscy jego zabici padną pośród niego. Wtedy niebo, ziemia i wszystko, co w nich jest, będą śpiewać nad Babilonem. Z północy bowiem przyjdą na niego niszczyciele, mówi pan. Jak przez Babilon padali zabici Izraela, tak w Babilonie padną zabici całej ziemi. Wy, którzy uszliście spod miecza, idźcie, nie zatrzymujcie się, wspominajcie Pana z daleka i niech przyjdzie wam na myśl Jerozolima. Powiedzcie, wstydzimy się, że słyszymy z niewagi. Hańba okryła nasze twarze. Weszli bowiem cudzoziemcy do świętych miejsc domu Pana. Dlatego oto nadchodzą dni mówi Pan, że nawiedzą jego rzeźbione obrazy, a po całej jego ziemi będą jęczeć jego zranieni. Choćby Babilon wstąpił do nieba i obwarował szczyty swojej potęgi, mimo to wyjdą ode mnie jego niszczyciele, mówi Pan. Słychać głos krzyku z Babilonu i wielkie zniszczenie z ziemi Haldejczyków, bo Pan spustoszy Babilon i wytraci z niego wielki głos. Choćby ich fale huczały jak wielkie wody i rozlegał się szum i głosu. Niszczyciel bowiem nadciąga na niego, na Babilon i jego mocarze zostaną pojmani, ich łuki będą połamane. Pan bowiem Bóg odpłaty odpłaci im niezawodnie. Upiję jego książąt i mędrców, jego dowódców i rządców oraz jego mocarzy, aby zasnęli wiecznym snem i już nie, nie obudzili. Mówi król, pan zastępów, to jego imię. Tak mówi Pan zastępów. Szerokie mury Babilonu będą doszczętnie zniszczone, a jego wysokie bramy zostaną spalone ogniem. Ludzie będą trudzić się na darmo i narody przy ogniu, a osłabną. Słowo, które prorok Jeremiasz polecił Serajaszowi, synowi Nariasza, syna Machsejasza, gdy ten udał się z Sedekiaszem, królem Judy, do Babilonu w czwartym roku jego królowania. A Serajasz był spokojnym księciem. Jeremiasz więc pisał w jednej księdze całe nieszczęście, które miało spaść na Babilon, wszystkie słowa, które zostały napisane przeciwko Babilonowi. I jeremiasz powiedział do Serajasza: Gdy przybędziesz do Babilonu i zobaczysz go i przeczytasz wszystkie te słowa, powiesz, panie. Ty mówiłeś przeciwko temu miejscu, że je wyniszczysz, aby nikt w nim nie zamieszkał, ani człowiek, ani zwierzę, ale żeby było wiecznym pustkowiem. A gdy dokończysz czytanie tej księgi, przywiążesz do niej kamień i wrzucisz ją w środek Eufratu, i powiesz, tak utonie Babilon i już nie powstanie z tego nieszczęścia, które na niego sprowadzą i osłabną. Dotąd słowa jeremiasza.